Cześć kochani! Rozpoczynamy przygody w studio Mini Mini. A ze mną dzisiaj są Alan, Max, Marietta i Nela. Chodźcie szybko! Ja mam na imię Ola i myślę, że jesteśmy gotowi, żeby rozpocząć nasz program. Co wy na to?
Tak!
Zaczynamy?
Tak!
Kochani, jak się dzisiaj macie?
Dobrze!
Jesteście ciekawi, co przygotowała rybka?
Tak!
Ona chętnie sama wam powie, co nas dzisiaj czeka, prawda, rybko? No ale gdzie ona odpłynęła?
O nie.
Czy nie ma u was przypadkiem naszej rybki, bo powinna tu być? Następnym razem kupimy jej zegarek, taki wodoodporny. Wtedy na pewno nie będzie się spóźniać.
A może ona śpi?
Może ona śpi. Obudzimy ją?
Zawołajmy z Lolą i Finkiem.
Macie świetny pomysł.
Może jednak nie.
Zawołajmy ją. Rybko! Rybko!
Hej dzieci! Super, że jesteście! A teraz łapcie za ster i dowiedzmy się, o czym będą nasze przygody. Pociąg!
Po co nam pociągi?
Żeby jeździć.
Żeby jeździć dokąd?
Do Warszawy na przykład.
Na przykład
Do Marek! Jeszcze
na wakacje, nad morze. Ile pomysłów. Czy wy lubicie jeździć pociągiem?
Tak! Ja jeszcze nigdy nie jechałem.
O, to czeka cię wspaniała przygoda. Zastanawiam się, ile razy wy jechaliście pociągiem i jak długa była wasza podróż. Czy znacie jakiś rodzaj pociągów?
Na węgiel.
Tak.
Na piasek.
Na piasek? Uuu, to byłby bardzo ciekawy.
Na elektryczny.
Oprócz tego, że pociągi mogą być różnie napędzane, to mogą służyć do przewożenia różnych rzeczy albo do przewożenia ludzi. Tak? A powiedzcie mi, co to znaczy czuć pociąg?
Czyli kogoś bardzo lubi.
Z czym wam się to jeszcze może kojarzyć?
Jak się na przykład jedzie pociągiem?
A, właśnie, czyli jedziemy w pociągu i wąchamy naszymi noskami i mówimy, czuję pociąg. Ciekawa jestem, jakie jest wasze zdanie na ten temat. A co to znaczy, że jest się na właściwych torach?
Że pociąg jedzie na tych torach.
Co powinien?
Nie tylko pociąg, ale w ogóle idziemy w dobrą stronę.
Czyli że... Tak, czyli robię to, co powinnam robić. No dobrze, ale zdarza się tak, że jesteśmy na właściwych torach, a mimo to możemy się wykoleić.
To znaczy, że pociąg może się rozdzielić?
Wiem, co to znaczy wykoleić. Nie.
Wagony mogą?
Alan,
Na przykład jak pociąg zgubi wagony?
pociąg może się wykoleić, czyli Wypada z torów. A czy pociąg ma koła?
Tak.
Takie małe.
Nie, takie inne, które po prostu specjalne, żeby jechać po torach.
Dokładnie tak to wygląda. A czy zdarzyło wam się kiedyś obserwować, jak pociąg jedzie tak bardzo szybko?
Ja widziałam u moich koleżanek w Krakowie.
Gdzie widziałaś, Nela? Tam zasłaniają przejazd, takie coś tak podnoszą. Co to może być?
Szlaban.
Do czego one służą?
Jak jedzie pociąg, to żeby auto nie wjechało na pociąg.
Żeby nie wpadł na tory. Bo jakby wjechało, to by pociąg przyjechał i by się wtedy zderzyło albo
To by było niedobrze.
Albo ludzie na przykład, że tam nie wchodzili.
Właśnie, wiemy o pociągach już bardzo dużo. Ciekawa jestem, ile z tego uda nam się zapamiętać. Uda ci się z nami w dalszą podróż? Może zamienimy się dzisiaj w pociągi?
Tak!
Co my na to?
Tak.
Wsiadamy na właściwe tory i startujemy. Ciu, ciu! Jesteśmy już tutaj, przy naszej maszynie, maszynie drukarce, która zawsze ma dla nas coś
specjalnego.
Ciekawego.
I chodźcie z tym do mnie. Wsiadajcie sobie.
E5 jest.
O, to jedno dla mnie. Które mogę wziąć ja? O, czy wy wiecie, co ja mam?
Światło! Światło drogowe.
Światła drogowe moglibyśmy spotkać na drodze. Ale przecież już wiemy, że pociąg nie jedzie po drodze, tylko jedzie po torach.
Tora.
To się nazywa semafor.
Semafor.
Spróbujecie z nami? Semafor.
Semafor.
I on, podobnie jak światła drogowe, wskazuje pociągom, jak i kiedy mają jechać. No dobrze, ale Marietta, twój pociąg przydałoby się chyba naprawić, co?
Tak.
Właściwie to nie jest pociąg, tylko nazywa się to jak?
Lokomotywa.
Lokomotywa. Co takiego robi lokomotywa?
Ciągnie wagony.
Ciągnie wagony, jedzie na przykład gdzieś z nimi.
Czy dałoby się jechać bez lokomotywy?
Nie.
A to, co ma Nela, co to takiego?
Dworzec.
Na górze jest coś, co jest na dworcu niezbędne.
Zegar. Zegar.
Komu na przykład pomaga taki zegar?
Pasażerowi.
Dlaczego?
Wiedzą, kiedy pociąg odjeżdża. Tak.
Właśnie, a Max, kogo ty masz?
Pana konduktora.
Czy tak właśnie wygląda konduktor, którego możemy spotkać na dworcu?
Tak.
I co on ma w ręku?
Gwizdek.
Oczywiście, taki jaki ma Alan. Kiedy go usłyszymy, co oznacza?
Że pociąg odjeżdża.
Że przyjeżdża pociąg.
To oznacza, że pociąg zaraz będzie ruszał i wszyscy pasażerowie powinni zajmować już swoje miejsca. Super! Wiemy o pociągach już naprawdę dużo. To może teraz przyczepimy nasze obrazki na tablicę i chyba przyszła pora na kolejne przygody. Mój semafor tutaj, a my jedziemy na następną stację.
Ale chyba...
Przyszła pora na kolejne atrakcje i kolejne przygody.
Mądre zabawy.
Myślicie, że teraz przyszła pora na mądre zabawy?
I tak. Szukanie skarbu.
Zapytamy rybki?
Tak.
Zapytajmy ją wszyscy razem, dobra? A wy nam pomóżcie.
Ja już wiem.
Rybko, rybko, powiedz nam, jaki mamy dzisiaj plan?
Rybko, powiedz nam, jaki mamy dzisiaj plan. Teraz mądrze się pobawimy.
Ale super! Czas na mądre zabawy, tylko niczego ze sobą jeszcze nie mamy. Ale jeżeli zakręcicie z nami magicznymi lizakami, to na pewno w naszych skrytkach coś się pojawi.
Lizaki.
Kręcimy, kręcimy!
Zobaczcie, co dla was mam.
Chodźcie! Skrytki są już pełne!
Wow! Wow!
Wow!
Przyda nam się pomoc. Zawołajmy wszyscy Martę.
Marta!
Marta!
Jest!
Znowu cześć!
Cześć! Wow, macie już skarby! To zapraszam was do mądrej zabawy. Dzień dobry, kochani. Świetnie, że jesteście z nami, bo czeka nas nie lada wyzwanie. Czy jesteście gotowi, aby się go podjąć?
Mądre zabawy.
A wy?
Tak!
Zobaczcie, co się kryje w naszych rulonach.
Klej.
Max ma białą kartkę.
Pustą kartkę.
A Nela, co tam ma w środku?
Figury.
Ciekawe, co my z nich zrobimy. Naszym zadaniem będzie skonstruować pociąg. Mam nadzieję, że skonstruujecie taki pociąg razem z nami.
Ja mam tylko
Potrzebny do tego szablon znajdziecie na naszej stronie internetowej. Potrzeba nam więcej skarbów, prawda?
Tak.
Czy mamy gdzieś jakieś skarby? Podasz?
Mamy jakieś pudełko.
To wyciągaj, wyciągaj.
Mamy tu jakieś pudełka?
A jeszcze tam jest. Jeszcze widzę
Super! Uuu, mamy jeszcze więcej kształtów.
taki. Wow!
Świetnie! A tutaj?
Nawet klej jest.
Biała kartka. To uwaga! Dla każdego takie pudełeczko z wyciętymi kształtami i dla każdego biała kartka. Proszę bardzo.
Co będziemy robić? Dziękuję bardzo.
Dobra.
Alan.
Korzystając z tych kształtów, musimy ułożyć kształt pociągu. Damy radę?
Damy radę.
Co z tego będzie?
O, wagony.
Dobrze, Marietta, z tego będą wagony.
Wagony.
I wiecie co? Nasza lokomotywa będzie taką lokomotywą parową. Będzie miała też komin i z tego komina będzie wylatywał dym. O, zobaczcie, świetnie, Nela już wpadła na super pomysł. Może zaczniemy od tego, co? Max, proszę bardzo, układamy trzy prostokąty obok siebie.
I udało się.
A co zrobimy z tymi małymi kółkami?
Koła.
Koła do naszych wagonów, super. To proponuję małe koła do wagonów, a duże koła do lokomotywy.
Ja mam różowe.
To koło przyda nam się do zrobienia kształtu lokomotywy.
O, super.
Żeby była taka wypukła z przodu. O, widzę, że Marietta dobrze kombinuje.
Ja mam komin,
O, no właśnie. A jakbyśmy wsunęli to koło tutaj, zobaczcie.
To by nie było pociągu.
Powstanie nam taka lokomotywa. Dobra. Świetnie. Myślę, że z tego naszego komina powinna wydobywać się jakaś para. Na przykład w kształcie trójkąta.
O, ja też tak zrobię, jak Nela.
Nie mamy już miejsca.
Oto para będzie wylatywać poza naszą kartkę. Super. I taki trójkąt, taki charakterystyczny element naszego podwozia.
Tutaj jeszcze zrobię okna jeszcze.
I brakuje nam jeszcze okien chyba tutaj.
Ja mam tutaj, tutaj.
O tak. Świetnie.
Ja mam dla lokomotywy.
Zrobiłem już!
Chyba tu.
Ja będę miała taki towarowy.
Świetnie.
Tu będzie węgiel.
Pięknie. Trzeba to teraz wszystko przykleić.
Ale całe kółko trzeba?
Dobra. A troszeczkę, żeby się tylko przykleiło. Tutaj teraz kleimy.
Już zaraz będziemy.
A teraz
I para. Jeszcze tutaj na dole trzeba posmarować trójkącik. Dobrze.
Ja nazwę moją lokomotywę super lokomotywą.
A moja będzie...
ja nazwę swoją super znowu. Moja kolorowa lokomotywa.
Też chciałam tak powiedzieć.
Świetnie. Gonie. I co? Chyba gotowe. Proszę bardzo.
Ja już skończyłam.
Ja też już skończyłam.
My też skończyliśmy. Moi drodzy, bardzo wam dziękuję za tę wspólną, mądrą zabawę. Naprawdę to była podróż pełna przygód, zgadza się?
Tak.
Dokładnie. No to co? Widzę, że pociągi już odjeżdżają, więc chyba już czas kończyć mądre zabawy.
Chyba słyszałam gwizdek konduktora. Wydaje mi się, że na nas też już pora. O, nawet zrymowałam. Słuchajcie, jedziemy do naszej rybki na dalsze przygody. Chodźcie z nami.
Ale super zabawa!
Podobało wam się?
Tak!
Mi też. Myślicie, że na całym świecie jeżdżą pociągi?
Tak.
Czy tylko u nas w Polsce?
Tak, na całym świecie.
Wiecie, że jest taki pociąg, który ma tak długą trasę, która zaczyna się w Moskwie i kończy w Pekinie? O, to tak jakby okrążył cały świat. Chciałabym przejechać się tym pociągiem. Ciekawe, ile trwa taka podróż.
Pewnie 2 godziny albo więcej.
Myślicie, że w świecie rybki mini mini też są jakieś pociągi?
Tak, tak.
Może są. Na pewno są języki.
Czas ruszyć językiem! Łapcie za ster! Dziś odwiedzimy Hiszpanię.
Hiszpania! Super!
Czas na naukę hiszpańskiego. Cześć, Analiwia. Analiwia, jak jest po hiszpańsku pociąg?
No maneja el tren.
A jak jest lokomotywa po hiszpańsku?
Locomotora.
Lokomotora.
A jak jest wagon po hiszpańsku?
Vagón.
Dzięki, Anna Livia, do zobaczenia.
Hasta luego.
Hasta luego!
Hasta luego.
Udało wam się coś zapamiętać? Jak po hiszpańsku powiedzieć wagon?
Van. Valmon.
A wy pamiętacie, jak po hiszpańsku powiedzieć wagon? Chyba bardzo podobnie, prawda?
Var.
Wagon!
Wagon.
Super! Pamiętajcie, żeby te języki powtarzać. To wtedy słówka utrwalają się w głowie i za jakiś czas będziemy płynnie mówić w wybranym języku. To co? Jedziemy dalej?
Tak. Przed nami przygoda! Jesteście gotowi? Tak!
Tak! My kochamy przygody, tylko żeby się do niej wybrać, musimy najpierw sprawdzić w peryskopie, gdzie jest nasz reporter. I co, Nela? Widzisz coś?
Hej, tu Leon Reporter. Dziś odwiedzimy miejsce, w którym wszystkiego dowiemy się o pociągach. Odjazd!
Cześć Leon, jestem Hubert, witaj w stacji muzeum.
A czy w pociągu jest najważniejsza lokomotywa?
Tak, bo bez lokomotywy żaden pociąg by nie pojechał. Mamy kilka rodzajów lokomotyw. Mamy lokomotywy parowe, spalinowe i również takie na prąd. Teraz jesteśmy w lokomotywie parowej, czyli takim dużym czajniku na kółkach. Ta lokomotywa działa tak, że węgiel wrzuca się do tych wielkich drzwi, a tam jest wielki ogień. I ten ogień powoduje, że woda się nagrzewa. Jak woda się nagrzeje, to powstaje para wodna. I para wodna jest pompowana tłokami do kół i te koła się obracają. W ten sposób jeździ lokomotywa parowa. Jak chcesz, to możemy teraz pójść, pokażę Ci jeszcze inne lokomotywy.
Tak!
No to chodźmy. Spójrz, Leon, to jest pociąg elektryczny. Ten pociąg ma na górze pantograf, czyli takie specjalne urządzenie, które przekazuje prąd do kół. Dzięki temu taki pociąg może jechać. Trochę jak tramwaj, tylko prąd jest silniejszy.
Mam jeszcze do zobaczenia lokomotywę spalinową.
Zgadza się, świetnie zapamiętałeś. Chodź, pokażę Ci. Teraz znajdujemy się przy lokomotywie spalinowej. Cała ta część z przodu to jest jeden wielki silnik. Ten silnik działa trochę tak jak w traktorze albo w samochodzie, czyli na ropę. Niektóre lokomotywy spalinowe mają bardzo, bardzo potężne silniki, nawet od łodzi podwodnych.
Wow! Już znamy lokomotywy, teraz zobaczymy, co ciągną po torach.
Spójrz, to jest na przykład wagon pocztowy.
A czy możemy wejść do środka?
Oczywiście, zapraszam.
Czyli to jest taka poczta na torach?
Tak, to jest taki rodzaj poczty na torach. Spójrz, tutaj mamy przegródki na listy do różnych miast. Jak przychodzili ludzie, wrzucali listy przez ten otwór, to pracownicy poczty brali i wkładali w odpowiednie przegródki, a jak pociąg dojeżdżał do danej stacji, to wyciągali te listy i przekazywali listonoszowi, żeby je oddał konkretnym odbiorcom. A tutaj mamy takie specjalne miejsce do nadawania paczek. Kiedyś, dawno temu, również takimi wagonami przewożono pieski i kotki, bo nie można ich było brać normalnie do przedziału.
Kto jeździł tym pociągiem?
Tym pociągiem to jeździły najważniejsze osoby w państwie. Wyobraź sobie, że ten pociąg ma prawie 100 lat, a jeszcze do niedawna woził bardzo ważne osobistości. W tym pomieszczeniu, kiedy podróżowano, odbywały się różnego rodzaju narady, ale również jedzono tutaj obiady i kolacje, dlatego że ten wagon miał własną kuchnię. Tutaj podróżowali zarówno prezydent Polski, jak i ministrowie i również podejmowano tutaj różnego rodzaju decyzje, niektóre bardzo ważne dla naszego kraju. Obecnie głowy państw latają głównie samolotami, ale dawniej podróżowano właśnie takimi wagonami, które nazywamy salonką.
Dziękuję za super opowieść o pociągach. Wręczam panu odznakę studia Mini Mini.
Bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że Ci się podobało i jeszcze kiedyś nas odwiedzisz.
Na pewno.
Nasze przygody też jeszcze się nie kończą.
Czas na wygibasy!
Pociąg na wygibasy odjeżdża z peronu piątego. Wołacie go ze mną? Grzesiu! Grzesiu! O!
Hej, kochani.
Czas dołączyć do nas do wspólnego okrzyku. Siadamy ze skrzyżowanymi nogami, plecy proste. Wyciągamy ręce w stronę telewizora. No i uwaga, wy kładziecie łapki u mnie, ja zamykam, dobrze. I przypominam nasz okrzyk, ja mówię studio, a wy mówicie mini mini i podnosicie łapki do góry. 3, 2, 1, studio mini mini! Super! Która jest godzina?
20.
No to chyba musimy szybko biec na pociąg, bo się spóźnimy. No to biegniemy, biegniemy, biegniemy szybciutko, żeby się nie spóźnić na pociąg. Jesteśmy na peronie i stop. Dobrze, no to teraz musimy tylko wejść do pociągu. Mamy takie dwa bardzo wysokie stopnie, więc najpierw musimy wejść jedną nogą, podnosimy wysoko nogę, podnosimy i teraz pierwszy stopień. Raz, dobra. I teraz uwaga, drugą nogę podnosimy wysoko do góry i naciskamy dwa. O, weszliśmy do pociągu, to teraz musimy odłożyć naszą torbę na miejsce bagażowe. Stajemy szeroko, bioderko idzie tył, kolana zginamy, łapiemy naszą torbę, podnosimy do góry.
Wkręcamy łokcie, trzymamy torbę na barkach i uwaga, wyciskamy do góry i wrzucamy na miejsce bagażowe. Dobrze, siadamy na swoim miejscu, ale nie tak, no zobacz, o pięknie, dokładnie. I już idzie konduktor sprawdzić nasze bilety. Wyciągnijmy bilet z kieszeni i podajemy konduktorowi do sprawdzenia.
Proszę.
Ekstra. No to teraz wstajemy.
I zmieniamy się w pociąg?
Nie, i teraz pójdziemy do maszynisty, może nam pozwoli ten pociąg poprowadzić. Siadamy na miejsce maszynisty, plecy proste, nogi zaciągamy na siebie, łapiemy za wajchy i ruszamy pociągiem i powoli przyspieszamy, coraz to szybciej, coraz to szybciej, coraz to szybciej, coraz to szybciej, jeszcze, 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 jeszcze i dość. Dojechaliśmy do miejsca docelowego. No to wykonujemy nasz okrzyk na zakończenie. Wyciągnijcie ręce w stronę telewizora i dołączcie do naszego okrzyku na zakończenie. 3, 2, 1, studio Mini Mini!
Czas na quiz!
Uczestnicy gotowi?
Tak!
Czy wy przed telewizorami też jesteście gotowi? Pytanie pierwsze. Jak nazywa się kierowca pociągu?
Konduktor! Konduktor!
O, ciekawie, że wszyscy odpowiedzieli konduktor. Czy wy się z tym zgadzacie? A może konduktor ma inne zadanie?
Maszynista.
Maszynista to kierowca pociągu. Bardzo dobrze, Marietta. Punkt dla Marietty. Pytanie następne. Jak nazywa się wagon? Ma jakieś imię? Jak nazywa się wagon, który napędza pociągi?
Lokomotywa.
Lokomotywa, oczywiście. Bardzo dobrze, lokomotywa.
Dla wszystkich się spełni.
Kolejne pytanie. Po czym jeżdżą pociągi? Ale zgodna drużyna! Punkt dla wszystkich, punkt dla wszystkich, dla was też. No dobra, to teraz pytanie będzie dotyczyło naszego reportażu. Więc ciekawe, ile udało się wam zapamiętać. Co oprócz listów dawniej przewożono w wagonie pocztowym? Nela?
Szafek.
Szafki jakieś były w tym wagonie.
Zwierzak.
Pięknie, Alan, Marietta, tak, chodziło o zwierzęta. Pamiętaliście? Był specjalny wagon, w którym można było przewozić zwierzęta.
Zwierzęta.
To już wszystkie pytania, czyli kończymy nasz wielki mini quiz wielką wygraną! Gratuluję wam bardzo, gratuluję wam bardzo. Czas na nagrody. Gdzieś tutaj muszą być.
Wow!
Co?